Przechodzimy do trzeciego modułu. Cyberbezpieczeństwo w pracy urzędnika. Pracujesz z danymi mieszkańców? Korzystasz z e-maila, dokumentów online, chmury? Uważaj, cyberzagrożenia nie śpią. Dziś pokażemy Ci, jak chronić siebie i urząd przed cyfrowymi atakami. Oto 7 zasad cyberbezpieczeństwa. Zasada numer 1. Silne hasło to podstawa. Minimum 12 znaków. Litery, cyfry i znaki specjalne. Hasło to nie 1, 2, 3, 4, ani admin. Zasada 2. Hasła są jak szczoteczki do zębów. Ich nie pożyczamy. Nigdy nie udostępniaj swoich danych logowania, nawet koleżance z pokoju obok. Dziwny mail z fakturą, link do pilnej aktualizacji? To może być pułapka. Sprawdź adres nadawcy, nie klikaj bez namysłu. Zasada 4. Bezpieczne Wi-Fi. Nie loguj się do systemu urzędowego z publicznej sieci w kawiarni. Używaj VPN-a lub mobilnego hotspota. Zasada numer 5. Szyfruj dane osobowe. Wysyłasz załącznik z PESEL-em? Zaszyfruj go lub użyj bezpiecznego systemu przekazu. Zasada numer 6. Zgłaszaj incydenty. Coś podejrzanego? Mail? Dziwny komunikat? Utrata pliku? Natychmiast powiadom dział IT albo przełożonego. I ostatnia zasada numer 7. Aktualizuj. Nie odkładaj aktualizacji na później. One łatają dziury, które hakerzy znają lepiej niż ty. Pracujesz w urzędzie. Masz dostęp do wrażliwych danych. Twoja ostrożność to bezpieczeństwo całej instytucji. Zadbaj o cyfrową higienę. Loguj się z głową, klikaj z rozwagą i reaguj od razu, bo cyberbezpieczeństwo to Twoja codzienna odpowiedzialność. I widzimy się w kolejnym module.